Pełny pękaty. I powiedz mi, co takiego zmieniłeś w przygotowaniach w tym roku, że to tak, ta forma ci tak fajnie wyszła? Oczywiście to już uprzedzę, pomijam, bo rozmawialiśmy wcześniej, farmakologię się nie zmieniła, tak jak wspomniałeś, także była na takim samym poziomie, także co takiego zmieniłeś, że tą formę taką udało Ci się wypracować życiową?
Tak. Samym.
Kolejne pytanie z zaskoczenia. Ile trzeba ćwiczyć wakuum, żeby osiągnąć taki zadowalający efekt, powiedzmy?
Powiem Ci, że tak, bo...
Co mi radzisz jako kulturyście wagi ciężkiej? Jakbym chciał wakuum sobie zrobić? Zadam Ci pytanie z zaskoczenia. Czy wierzysz, że Chris Bumstead stosuje tylko 500 mg testosteronu na tydzień? Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej, a dzisiaj moim gościem jest nie lada postać Karol Rogaczewski.
Cześć Andrzej.
Człowiek, z którym trenuję na co dzień od 3 lat tutaj w Xtreme Fitness Radomsko.
Ale jeszcze nie udało nam się zrobić wspólnego treningu, nie?
Tak, dzisiaj zrobimy właśnie trening barków. Poopowiadamy trochę, jak to się stało, że Karol został kulturystą zawodowym pro. Powiedz mi, Karol, ile w ogóle lat już trenujesz?
No już będzie 14.
14 lat.
W grudniu 14.
I powiedz mi historię tak pokrótce twoich startów, ile tam startowałeś w amatorach, jak tam to wyglądało. Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Świata, były takie imprezy.
Były takie imprezy.
Arnold Classic.
Tak, też Arnold Classic był, ale początki to był Sopot, jak chyba większość zaczyna od Sopotu. Po Sopocie no tam nie wyszło, więc powiedziałem 24.
Które miejsce zająłeś? O, patrzcie, od 24 miejsca w Sopocie do karty pro.
<laughs> Ale to było tak, że to była wtedy amatorka jeszcze. W 24 miejsce w Sopocie. Obiecałem sobie, że za rok tu wracam i wygrywam. No i tak też się stało.
Wygrałeś.
Tylko że za rok pojechałem, ale to nie były Sopot, tylko Władysławowo, bo już tam Polski Związek się rozstał z Sopotem i osobno organizowali, więc impreza we Władysławowie, pierwsze miejsce, później pierwsze miejsce też w Open. No i od tego można powiedzieć, ta przygoda moja się zaczęła, czyli to był rok 2016. No i do tej pory tak to praktycznie co roku te starty były. Jedynie była przerwa, jak była, wiadomo, pandemia i wtedy nas to ograniczyło.
Ja nawet wtedy startowałem.
No, także no ja wtedy miałem akurat przerwę, która mi dobrze zrobiła. No i co? I zaczynałem od męskiej sylwetki, czyli w spodenkach. Później po roku czasu przeszedłem na kulturystykę już.
Taką klasyczną oczywiście.
Klasyczną.
A powiedz mi, ile miałeś podejść do karty pro? Ile razy próbowałeś ją zdobyć?
Dwa razy.
I za drugim ci się udało, czy...
Za drugim razem tak, wygrałem kartę, za pierwszym to było w tamtym roku. No niestety w Open byłem, walczyłem w Open, ale byłem, nie wiem, albo czwarty, albo trzeci. No i w tym roku należała do mnie już, nie?
Tak, a powiedz mi, czego ci zabrakło w ubiegłym roku?
W ubiegłym roku to było tak, że nie było tego docięcia jeszcze mocnego. Troszkę wody, miałem problemy właśnie z wodą, dużo trzymałem wody przed weryfikacjami, musiałem zbijać w dzień weryfikacji musiałem zbijać 3 kilo, więc to się odbiło na sylwetce, nie byłem taki mocno docięty, później ciężko mi się było załadować, więc nie pykło to wszystko i organizm był przemęczony wtedy przede wszystkim. Wiem, jaki był błąd, no i w tym roku tego błędu nie popełniłem, sylwetka była pełna, byłem docięty, wszystko zagrało tak jak trzeba.
Powiedz mi, że nawet chyba ważyłeś mniej niż w roku ubiegłym, nie?
Tak, i ważyłem właśnie mniej, byłem bardziej docięty.
Także waga to też nie wszystko, waga to są cyferki, najważniejszy jest wygląd na scenie, jak się prezentujemy w lustrze. A powiedz mi, Karol, bo ja Cię obserwowałem twoje przygotowania tutaj miesiąc temu, już naprawdę byłeś w życiowej formie, bo jest strasznie pocięty, strasznie taki pełny, pękaty. Powiedz mi, co takiego zmieniłeś w przygotowaniach w tym roku, że to ta forma się tak fajnie wyszła? Oczywiście to już uprzedzę, pomijam, bo rozmawialiśmy wcześniej, farmakologię się nie zmieniła, tak jak wspomniałeś, także była na takim samym poziomie, także co takiego zmieniłeś, że tą formę taką udało Ci się wypracować życiową w tym roku?
Tak. Samym. Przede wszystkim więcej regeneracji, bo wcześniej, rok temu jak się szykowałem, pracowałem cały czas na budowie jeszcze, przyjeżdżałem tutaj, wiadomo, trening, cardio i jeszcze tam personalne, a w tym roku sobie już 6 czy 8 tygodni odpuściłem całkowicie budowę, więc tylko był cardio z rana, treningi swoje i personalne, także więcej regeneracji, to ciało było bardziej odżywione, lepiej zregenerowane, te mięśnie wyglądały lepiej i udało mi się tą formę bardziej właśnie dopracować. Czyli to zaważyło przede wszystkim.
I wspomniałeś też, że dłuższy okres przygotowawczy.
Tak, o, to też przede wszystkim. Wcześniej to było 11 tygodni, 12, bo to było na szybko. Podjęta decyzja też, że będę startował, a teraz to było 16 tygodni.
Właśnie ja też tak stwierdziłem, że minimum 16 tygodni musi być do zawodów, żeby optymalną formę przygotować, to jest absolutnie minimum, przynajmniej w moim przypadku. Znaczy ja to już jestem, wiadomo, starszy trochę, także potrzebuję jeszcze więcej, ale 16 to jest minimum. Także jak myślicie, że w 6 czy 8 tygodni zrobicie formę na zawody, to się grubo mylicie.
Nie da się.
A powiedz mi, Karol, jak tam wygląda twoje makro składniki w diecie, kalorie na masie, podczas przygotowań do zawodów?
Na masie ogólnie to jest jakieś 3 gramy białka na kilogram masy ciała, czyli około 300 gramów. Węglowodany mam rotację, w dzień treningowy mam więcej, w nietreningowy mniej, tak samo z tłuszczami. Tłuszcz jest około 50 w treningowy, węgli teraz aktualnie mam 500, jestem na masie, zaczynam dopiero praktycznie, więc to jest około 500 węgli. Nietreningowy mam 280 i 80 tłuszczu, czyli mam Teraz ważę 98 kg.
A ile teraz ważysz? A na zawodach?
Na zawodach 89 kg miałem, a na weryfikacjach pokazało 88, a dzień wcześniej miałem 86 900, czyli najniższe ważenie, więc wtedy zaczęliśmy już ładowanie.
Jaki masz limit w ogóle? Forma życiowa, nie? Mimo że miałeś tam powiedzmy zapas jeszcze 2 kilo, tak?
Miałem, tak.
Tam półtora. A powiedz mi, Karol, teraz jakie są twoje plany? Co tam chcesz zmienić w sylwetce, bo wiem, że chcesz załapać się na Mister Olympia i kiedy będzie ta pierwsza próba?
Pierwsza próba będzie dokładnie za rok. 3 lipca są właśnie zawody też w Rzymie, więc tam planuję startować. Mam, można powiedzieć, rok czasu. No wiadomo, pół roku masy, no i później redukcję też sobie wydłużę na pewno, żeby powoli sobie schodzić z kaloriami. Więc za rok będę próbował swoich sił właśnie o kwalifikację na Olimpię.
Powiedz mi, trzeba wygrać, tak? Zawody, żeby się zakwalifikować.
Tak, trzeba wygrać jedne zawody, właśnie ten o pro.
Aha.
Znaczy jak są zawody pro, to jak wygrywamy, jesteśmy pierwsi, to od razu mamy kwalifikację na Olimpię.
Z automatu.
Tak, a jeżeli nie, no to zbieramy punkty, jesteśmy drudzy, no to też zbieramy punkty i chyba od 20 punktów jak uzbieramy, to wtedy też mamy kwalifikację.
Jest kwalifikacja. I to będą jedne zawody, czy planujesz jakiś taki ciąg tam będzie, jakiś sezon, czy będziesz...
Wiesz co, no ogólnie widziałem, tam są po 2 tygodniach odstępy, więc 3 starty sobie chcę zaliczyć, czyli będzie to Rzym, tak, 3 próby, będę Alicante, Rzym i Portugalia też tam.
Czyli 3 próby będą. O! Tutaj chciałeś też dwie próby zrobić, do Alicante planowałeś start, ale nie trzeba było już tego robić.
Tak, nie musiałem już, tak, tam już sobie pojechałem, odpocząłem, zregenerowałem się i teraz zaczynam przygotowanie.
Czyli pojechałeś tylko na wakacje. Powiedz, co byś chciał zrobić? Większą masę mięśniową, bo tam limit jest chyba większy.
Limit mam teraz 94 kg, więc na pewno będę chciał poprawić całą tylnią taśmę, czyli to plecy, pośladek i dwugłowy. Na tym będę się teraz skupiał.
A powiedz mi teraz dwa słowa o twojej diecie, bo tak obserwuję cię na Instagramie, ty wrzucasz te omlety, takie kaszki, różne owoce i tak dalej. Czy ty nie jesz mięsa, czy po prostu nie wrzucasz, że nie jesz nic?
Nie, mięsa akurat <laughs> nie wrzucam.
Nie, w ogóle nie jesz, czy nie wrzucasz?
Nie wrzucam, ale tak to ogólnie 2 posiłki mam z mięsem, dwa posiłki na słodko, czyli kasza manna przed treningiem, po treningu.
A czy jesz mięso? Mięsne? A to i tak nie dużo, dwa mięsne tylko.
Rano to przede wszystkim jest omlet albo dzień treningowy to jest jajka, jajecznica.
Aha, czyli mięsa jest dwa posiłki w ciągu dnia.
2 posiłki tylko, tak. No i tyle wystarczy.
No niektórzy właśnie nie lubią mięsa, także tutaj macie też przykład, że można, nie trzeba 2 kilo mięsa dziennie jeść, można sobie tam jakoś to regulować to innymi źródłami białka.
Ja pół kilo.
A powiedz mi teraz, zaciekawiło mnie wczoraj, bo wrzuciłeś taki challenge, że road to 300 kilo w martwym ciągu i <laughs> kiedy chcesz to zrobić?
Tak. Do końca grudnia.
Na jedno powtórzenie.
W tamtym roku na 250 poszło, więc na redukcji, bo 8 tygodni przed zawodami tymi, co teraz były, odpuściłem już martwy ciąg, żeby się nie narobić kontuzji, więc myślę, że teraz na nadwyżce kalorycznej te 300 kilo pociągnę.
Aha. No Chris Bumstead też tam ciśnie na ciągi też ostro, ile on tam bierze? On w seriach chyba bierze.
No, chyba ponad, coś około 300 się kręci też.
No.
Także klasyczny też może mieć power na martwy ciąg.
Także jest do zrobienia.
No to życzę Ci powodzenia do 300. Będę to na pewno to sfilmuję i wrzucę.
Dobra.
No co, dzisiaj robimy barki, powiedz, ale co tam dzisiaj robimy na te barki, bo Ty prowadzisz trening.
Dobra, na bareczki zaczniemy sobie od tyłu, czyli to, co najbardziej mi odstaje, czyli zaczynamy sobie od dwóch ćwiczeń. Zaraz Wam pokażemy, jakie to będą ćwiczenia. Później przejdziemy sobie do bocznego aktonu, a na koniec zrobimy sobie przedni jeszcze akton.
No dobra, to ciśniemy barki. Tutaj ćwiczymy tył barków, Karol zademonstruje taką ciekawą odmianę tego ćwiczenia.
Dobra, teraz sobie robimy tak, że wypuszczamy lekko przed siebie hantelki i typowo do tyłu, tak jakbyśmy chcieli wiosłować.
A i typowo do tyłu. Mhm.
Tylko łokieć sztywniutko, nie zginamy. Kąt między ramieniem a tułowiem 45 stopni. I wtedy najlepiej angażujemy właśnie nasz tył barku.
Okej, dobra. To ciśniemy. No, jedziemy drugie ćwiczenie. Takie wznosy boczne z opartym tułowiem. Widać, że dobrze się boczny akton izoluje. Nie trzeba dużego ciężaru, jak widać.
Kolejne pytanie z zaskoczenia. Ile trzeba ćwiczyć wakuum, żeby osiągnąć taki zadowalający efekt, powiedzmy?
Powiem Ci, że tak, bo
Co mi radzisz jako kulturyście wagi ciężkiej? Jakbym chciał wakuum sobie zrobić?
to zawsze z rana najlepiej na czczo. Podczas treningu, znaczy po treningu zawsze sobie robię też, jak robię brzuch na leżąco.
Ale po prostu robisz tak wakuum, tak? Czy...
Tak, zaciągam po prostu brzuch, nawet jak leżę sobie, mocno zaciągam, ale takie efekty widoczne, jak codziennie będziesz to robił, to po 3 tygodniach już fajnie to widać.
Tak, już normalnie zassiesz. A ja powiem Ci, zauważyłem, że jak leżę na przykład sobie, nie wiem, na plaży czy gdzieś, to wakuum ma z automatu takie. Ale jak wstanę, to już mi jest ciężko jest zaciągnąć, nie?
Ja sobie jeszcze opieram się przeważnie o parapet,
Aha.
wypuszczamy mocno powietrze i zaciągasz mocno i jak najdłużej sobie trzymasz, nie? I wtedy bardzo fajnie te efekty przychodzą.
Aha.
Na scenie to fajnie też widać, bo talia węższa, tu góra, tak, jak rozłożymy, to fajnie to widać, więc u nas w klasyku bardzo popularne, więc trzeba to robić.
Przy bicepsach, nie? Można? Znaczy w ogóle obowiązkowe nawet, nie?
Obowiązkowe nawet. Znaczy niektórzy nie robią, tylko po prostu zaciągają brzuch, no nie?
Obowiązkowa połowa jest. A.
Ale jak zrobisz to wakiem, no to też sędziowie inaczej to oceniają.
Znaczy klasyka bez wakuum to raczej nie ma co wychodzić, nie? W klasyku.
No jak ktoś ma brzuch taki typowo, znaczy no typowo kulturystyczny, takie mocne kostki duże, to też jest niedobrze, nie?
No. No. Ciężko, ciężko, no.
Bo ciężko jest mu zaciągnąć.
Zassać, dokładnie. No nic, może za rok poćwiczę, no wyjdę z wakuum.
No, no.
Dobra, i trzecie ćwiczenie na barki. Atakujemy tylny akton.
No i ciśniemy boczne akty naramiennych. Karol tu prezentuje taką nietypową trochę wersję unoszenia bokiem. Unosimy za siebie, nie łapiemy uchwytu, tylko jest na wysokości nadgarstka. Wyciąg i unosimy. A tam z tyłu Dominika trenuje plecy. Nic nie słyszy to.
Zadam Ci pytanie z zaskoczenia. Czy wierzysz, że Chris Bumstead stosuje tylko 500 mg testosteronu na tydzień i nic więcej?
Na pewno nie.
<laughs> Dobra, mamy odpowiedź. Teraz będziemy ćwiczyć.
Teraz wznosy na szmicie. Robimy sobie 10 szeroko i od razu przechodzimy sobie 10 wąsko.
Dobra. Dobra, i ostatnie ćwiczenie na barki, wyciskanie na dobicie na suwnicy Schmidta z przodu. I lecimy.
Tak więc co, zakończyliśmy trening barków. Powiem Wam szczerze, że naprawdę mi się dobrze spompowały. Dobrze jest taki świeży bodziec czasami wrzucić. Robiliśmy kilka ćwiczeń, których nigdy poza tym ostatnim nie wykonywałem. Także dzięki, Karol, za trening.
Ja również dziękuję.
I co, i widzimy się na kolejnym treningu.
Mam nadzieję, że teraz polecimy jakimś twoim planem.
To zrobimy mój trening.
Może jakieś plecki, bo u mnie odstają, u Andrzeja są dobre, więc...
U mnie też odstają.
<laughs>
Także co, dziękujemy za uwagę. Wpadajcie na mój kanał. I do następnego. Trzymajcie się.
Dzięki bardzo.
Hej.